Warsztaty astronomiczne. Godzina siódma minut pięćdziesiąt. Pójdziemy do dyżurnych. Położyli się późno spać. Zobaczymy, jakie będzie wstawanie. Wstać. Paweł Żuk. Panowie, wstajemy. Paweł. Paweł, pobudka. Pobudka. Paweł już wstał? Halo, halo. Paweł już wstał? No tak, nieprzytomny. Co za śpiochy. Dyżurnego zapraszam.
Jest. Już, już idę.
Dobrze. Za pięć minut wychodzicie. Dobra, to szybko. Zobaczymy, co robi sto dwadzieścia dwa. Pan Jakub Zawiślak. Coś tam mamrotał, że już wstaje. Ciekawe, czy wstał naprawdę. O, już gotowy jesteś. Bardzo dobrze, świetnie. Za pięć minut wychodzicie. O, czyżby dyżurny wstał?
Jeden tak.
No proszę. Tak wygląda przytomny dyżurny, który chyba nie spał całą noc, tak?
Trochę spał, a tak coś za dużo tych zdjęć, czy to jest film cały?
Nie, to jest film właśnie. Jeden YouTube będzie.
No bo nie.
Dla Marii, dla M M i dla R R robi S S. Dobrze, zobaczymy, co robi sto dwadzieścia osiem.
No dobra, tam, tam mu trochę czasu, pan był pod prysznicem. Dobra. Słuchaj. W ciągu pięciu minut dobrze byłoby, żebyście skompletowali drużynę. Czwartek.
Da.
Dobra? Weź zapukaj do nich i zapytaj, czy są gotowi. piętnaście chlebów trzeba kupić i paragon na to. Ja się jeszcze trochę kimnę. Dobra?